Jak myślicie, no a w ogóle, to jest dobry przystanek, ale gdzie jest pociąg? No nie mam pojęcia, ale to przecież dobry adres. A może się zgubiliśmy? Nie ma szansy. Przecież każdy dostał ulotkę i wtedy była ulica. Prawda, Lyra? O tak! To więc Fluttershy. To więc Fluttershy, nie mów, że zgubiliśmy się. Hej, nie mów tak do mojej przyjaciółki. Będę gadała do każdego, kogo chcę. No więc się nie wymądrzyj, Applejack, Farabelka Sweet Apple. Teraz to ona się zrobiła przebiegła, nie wiem. A co? Wtedy była niewredna? Mniej wredna? Mhm. No. Boże święty, nie chcę tego, nie chcę wracać. No, już wolałabym. Już opowiedzieliśmy ci historię Rainbow też, to więc... Dobrze, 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 dobrze. Myślę, że za ostro rzuciłaś tak ogonem. Hm. Znalazła się następna? Nie, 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 nie. Ach, Pinkie. Porzucisz grzyba. Już. Czekam sobie usiądę. Mhm. A? A? Ups, przepraszam. Eee, nic nie szkodzi. Au. Au. Uważaj, jak lecisz, Lyra. Dobra, Pinkie, nie masz tych swoich kłaków. Ech. E, e, a ty! Ktoś tu teraz ma alergię na pyłki, co? Eee. Teraz to ja. No kiedy ten pociąg przyjedzie? Aci, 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 aci! Aaaa! Biegniemy! Telefon nie, nie do naucznikami. No właśnie. Przecież to ja, The Gwint, e, to ja, przecież wielka i wszechmocna Trixie jest najlepsza! Muahahaha.
Au. Rarity nic nie jest? Nie. A kiedy to mówiłaś, to się przewaliłam. To? The grit and power for the Trixie! Tak, tylko że nie po angielsku. Ech. Znowu to samo? No to poczekaj, teraz inaczej będzie. Jak wielka i wszechmocna Trixie! Teraz się nie przewróciłam. Ugh. A to nie trzeba kupić pilotów? Ugh. Przecież to jest Afriko! O, taka mądrala się znalazła teraz. A, no tak, to ta Sky Wishes. No przecież no tak, to zapowiedzieliście. Przecież to... <laughs> Ja nie mogę. <laughs> A, <laughs> przecież to kujon. <laughs> O fuj, brudna ziemia. O nie. Au. Ej. Co? Au! O, au, o, au, au. Au, no przestań! Eee. Eee. No. Auć. Wiesz, jak to bolało? To cię jeszcze gorzej zaboli. Jak, nie, jak policzysz do trzech, masz zniknąć stąd. Raz, dwa, trzy. A! Chyba zbyt za wolno. Eee. A, dobra. Mój... O, twoje okulary. A, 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 a. Dziękuję. Eee. Rarity, poczekaj. Podskoczyłaś im jak nie wiem. No właśnie, mają za swoje. I, i, ha! Au! Przepraszam, Fluttershy. Au, au! Przepraszam, Applejack. Dobra. No więc wszystko ma. Poczekaj.
Eee. No, wszystko to się nie skończyło dobrze. Au. Moje. E, e. Lyra, obudź się, zaraz pociąg. Przyje. Dobrze, że widzieliśmy Celestę, powiedziała nam, że już przyjedzie. To, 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 to. Witajcie. To jest wasz pociąg. Eee, księżniczka Celestia, Boże święty. I mamy na się zmieścić? Tak. Dobra, sprawdźmy, ile osób się zmieści. Dwa, liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeszcze torba. No to pięć. Jeszcze kolory to tutaj nanoś sobie. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszyscy się zmieściliśmy, wszyscy się zmieściliśmy. Jeszcze tylko ja. Jedenaście. A, u, a, u, a. Dostałam kogoś torbę. Moją. Przepraszam. Tuż, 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 tuż. Jeszcze ja! Ups. Tuż, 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 tuż. Boże święty, ile to trwa? Pyta Twilight. Sky znaczy. Nie, nie wiem. Może ciężko zaraz nie wywalam się. Tuż, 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 tuż. Może nas nie uniesie? Awaria, S O S, S O S. Zaraz dolecimy. Uuu. Zbijemy się. Eee. To coś chłopaki są? No do jasnej makreli.
<laughs> Już jestem Princess Cadence. Da, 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 da. Wspaniale. Czemu się tak ustroiłaś? Jakbyś brała ślub? O, tak się ustroiłam, jakbym brała ślub? No bo dzisiaj jest wielki dzień. Wreszcie przyjechała moja siostra. Super. Zaopiekuj się nimi. E, ja zajdę do łóżko. O, ja tak! Twice'la. Dziwne imię. A ja myślę, że ładne. Tutaj będę spała. Ej, patrzcie, jak mam pomarańczowe łóżko. Pinky Face! Czekaj, Pinky! A, a, a. Chwila, moment. Są tylko dwa łóżka. O, ile jest tych łóżek? O, moje już podpisane. Zabierz, zabiorę tylko tę ciuchę i już. O. Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I ja jestem dziesiątką. A! Przykro mi, Klonet. Bardzo mi przykro. Niech pani się zdejmie tą kieckę. Ty uważaj, lepiej coś do mnie mówisz. Zaraz zostaniesz zlikwidowana. O, co? Nie! Prawda zabita? Nie. Czyli, że odejdziesz stąd i normalnie już nie będziesz tutaj nocowała. Kempingowała. Hm, ale to są moi przyjaciele. Tak? A słyszałam, że dręczyłaś kogoś. To jeszcze moją... Nie, nie dręczyłam. Ach, oj, oj, oj. Trixie, cicho! Mm. Co tu zrobić? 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 Już wiem. Uuu. Co ty robisz? Uuu. Uuu. Uga buka, uga buka, uga buka. Nie!
Czemu pani ją zlikwidowała? Ona już jest w swoim domu. A super. Hm. Tak jak ta pani kiecka. Ty lepiej uważaj na słówka, bo mogę ją tutaj przyprowadzić, a to nie będzie. Proszę, niech pani tego nie robi. To moja, to moja... Jak siostra ona jest. Mm, mm, siostra. Proszę pani, pro, po, pozwę panią. Jestem księżniczką. Witaj, Rainbow Dash. Myślę, że teraz ty jesteś miła. Jestem, jestem. Witaj, Sky. Cześć, cześć. Eee, nie poznajesz mnie? Nie. To ja. Kto ja? No, wiesz, kim jestem. Nie, nie wiem, kim jesteś. Jestem twoją mamą. Że co? O. A, mam przecież Twilight Velvet. Um, Twilight Velvet to ona jest... Ja jestem twoją biologiczną matką. A ona to nie jest biologiczna matka. Eee, okłamała mnie jak mogła, jak mogła, jak mogła. Nie. E, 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 e. Łup. Chyba się poczochrałeś. Tak. Mniej więcej. Continue end.